W czwartek na Anarchii wystartował nowy halloweenowy event, a wraz z nim został przywrócony legendarny item, który ostatni raz był do trafienia równo dwa lata temu, podczas eventu halloweenowego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pewnie doskonale już wiecie, o czym mówię, a chodzi tu oczywiście o legendarny totem łaskawienia. Z okazji tego nowego eventu mam dla was losowanie na unikatową rangę duszek. Aby ją wygrać, zostawcie tutaj suba, lajka oraz dzwona. I oczywiście musicie obowiązkowo podbić ten film. Także ruszajmy na event. Dobra, moi drodzy, no ja już jestem tutaj właśnie na Anarchii, na nowo wystartowanym evencie halloweenowym. No i mogę wam powiedzieć na sam początek, że ta mapa eventowa, a konkretnie spawn, bardzo mi się podoba. Nie wiem czemu, ale w mojej opinii wystrój halloweenowy prezentuje się naprawdę super i powiem wam szczerze, że jest to moim zdaniem jeden z lepszych wystrojów, jakie do tej pory pojawiły się na spawnie na Anarchii. Pewnie to dlatego, że Halloween po prostu kolorystycznie pasuje właśnie do jesieni, bo mamy pełno dyń, mamy tutaj, wiecie, jakieś kolory takie pomarańczowe, które pasują do spadających liści z drzew, no i różne tego typu rzeczy. Dlatego idealnie to pasuje do klimatu jesieni, a ja naprawdę uwielbiam jesień, no i przede wszystkim zimę, także już nie mogę się zimę doczekać. Ogólnie oczywiście z halloweenowym eventem zostały dodane nowe, moi drodzy, skrzynki, tutaj straszliwe. Mamy na poziomie pierwszym, drugim oraz trzecim. No z pierwszego wiadomo, nic za bardzo nie da się trafić. Z drugiego poziomu już da się trafić trochę lepsze itemy, no i między innymi tutaj Pet Drakuli oraz wampiryzm, także to jest to zmiana, gdzie pierwszy raz na poziomie drugim możemy trafić naprawdę coś ciekawego. Wiadomo, no tutaj raczej mamy mikro szansę, że to trafimy, no ale jest to do trafienia już na poziomie drugim. Oraz, moi drodzy, poziom trzeci. No i tutaj, moi drodzy, został przywrócony totem łaskawienia po dwóch latach przerwy i jest to naprawdę gigantyczna zmiana, którą ja faktycznie oceniam, no tak powiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Uważam, że ma ona swoje plusy oraz ma ona swoje minusy. Został dodany nowy plecak Drakuli, wytłumaczę jego działanie po openingu. Pet Dracula powrócił oraz został dodany kostium wampira. No i tak samo jak w tamtej skrzynce poziomu drugiego możemy tutaj trafić wampiryzm oraz jeszcze dodatkowo krew wampira, która jakiś czas temu była do trafienia w anarchicznych skrzynkach. No i różne tego typu rzeczy, które nas za bardzo nie interesują, bo my celujemy głównie w te cztery przedmioty, które można powiedzieć, że są nowo dodane. W sensie, no Dracula powrócił, wiadomo. No i dołączmy sobie na strefę eventową, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Nie będę ukrywał, już byłem na tej strefie eventowej, jakieś znajdźki znalazłem. No i pierwszą znajdźkę, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, no to macie tutaj od razu przy wyjściu ze spawna. Z takich ciekawostek został dodany jeszcze sklep z blokami, gdzie za straszliwe dynie możemy sobie zakupić bloki. No i patrzcie, tutaj elegancko sobie kupujemy. Aha, osiem obsydianu kosztuje sześćdziesiąt cztery, no to tego sobie nie kupię, no ale kupię sobie na przykład drewno, które umożliwi mi budowanie właśnie na tej strefie. Mamy do zdobycia oczywiście umiejętności, które sobie kupujemy za straszliwe dynie. No i tutaj mamy umiejętność odporności, umiejętność szybkości, umiejętność wytrzymałości, umiejętność regeneracji i umiejętność obrażeń. Ja sobie kupię szybkość, no bo myślę, że ona jest tak naprawdę najważniejsza. No i mam w tym momencie na poziomie drugim, no więcej nie mogę kupić, bo mi tutaj zabrakło bloków. No i mamy również klątwy, które sobie ulepszamy za yy, również właśnie dynię. Także ja sobie może tutaj kupię klątwę zatrucia. No i mamy również automatyczne wyzwania, które pojawiają się osiem razy dziennie od dziewiątej do dwudziestej trzeciej.
co dwie godziny, także myślę, że naprawdę warto sobie wbijać na te automatyczne wyzwania, no bo jak widzicie, top jeden osoba dostaje jedną straszliwą dynię poziomu trzeciego, która jest warta albo trzydzieści złotych, no albo około sto k dolarów na anarchii, więc no warto sobie brać w tym udział. No i na serwer również została dodana szczęśliwa zmianka, codziennie ona o osiemnastej się pojawia, ja to nagrywam z rana, więc niestety nie jestem w stanie tego pokazać, ale generalnie polega to na tym, że w przedziale czasowym tam bodajże piętnastu minut od osiemnastej do osiemnastej piętnaście macie szczęśliwą zmiankę, no i macie możliwość wydropienia sobie fajnie, elegancko lepszego procenta na mieczu, chociażby Excaliburze, no bo ostatnio wie, wiecie jak z tymi procentami jest. Mamy również topkę zabójstw, dzięki której możemy sobie odebrać potem nagrody u N P C-ta, także warto brać w niej udział, no bo to się resetuje raz dziennie, a możecie sobie zgarnąć ciekawe nagrody. O, jak widzicie, ja już hitnąłem gościa z mieczyka, z Excalibura i on dostał już pięknie tutaj zatrucie. No, w sumie on sam je zaczął hitać, także dobra, nie będę go gonił, bo nie mam czasu. Idę szukać jakiś znajdziek. No i to jest naprawdę super, patrzcie, normalnie sobie jak na jakimś praktisie budujecie bloki. No kurde, moim zdaniem naprawdę to jest zmiana na plus, bo można się dostać do niektórych miejsc, gdzie nie da się budować. No i również są te właśnie dynki. Klikacie sobie, macie free dynię, tak naprawdę nic nie robiąc. Ja ogólnie przyszedłem sobie na drzewa, bo Sagi tutaj na odcinku, gdzie promował event, ten właśnie halloweenowy, pokazał, że między drzewami są te papuszki nieumarłe i ja bym taką papuszkę chciał sobie znaleźć. Tylko pytanie, czy ja znajdę, czy Sagi to po prostu znalazł na odcinku, ale no, no nie wiem, tych papuszek tu nie ma, bo ja już naprawdę dosyć długo biegam na tym evencie. O! Ale za to mamy znajdźkę znalezioną, piątą. Teraz mam piątą znajdźkę, super. No i ogólnie taka ciekawostka, widzowie, możecie sobie za darmo zdobyć petasowe, wystarczy pokonać tysiąc mobków na serwerze, dostajecie takiego petasowe za friko, więc warto sobie wbijać, no i pokonywać, no bo nie dość, że farmicie w sumie sobie elegancko tutaj właśnie te straszliwe dynie, które wymieniacie potem na poziomy, to jeszcze za darmo dostajecie petasowe, który wam się na pewno przyda, bo pet sowa ma przecież między innymi podgląd życia, więc no to jest naprawdę akurat mega spoko pet i wiem, że bardzo dużo ludzi korzysta z petasowy. Okej, no i tutaj właśnie dostaliśmy straszliwe dyńkę. Nawet jak nie dostajecie tych straszliwych dyń, to i tak wam, moi drodzy, zalicza się to do statystyk, czyli no nie musicie dropnąć dyń, żeby wam zaliczyło to do pokonanego bossa, znaczy bossa, mopka. Tak biegam i szukam dalej tej papugi, ale no chyba jej nie znajdziemy, więc prawdopodobnie będę musiał kupić. O, gracz mi tutaj dał straszliwe dynie. Dzięki, dzięki panie Wacławie. Powiem wam, że naprawdę łatwe jest farmienie tych dyń, więc wbijajcie na serwer, moi drodzy, bo kurczę, no możecie się w trakcie eventów fajnie naprawdę dorobić, ze względu na to, że mnóstwo, mnóstwo tych straszliwych dyni leci, no i dzięki temu możecie sobie szybko zebrać na skrzynki poziomu trzeciego, a potem łatwo je sprzedać. O, tu jest jakaś zagadeczka. Ja pójdę zobaczyć sobie do góry po tej drzewkarce, bo nie wiem, czy tam też do góry nie ma znajdźki. Ja jeszcze tam, szczerze mówiąc, nie byłem. Ja mam aktualnie chyba pięć na czternaście znajdziek, więc nie jakoś dużo. Dobra, tutaj sobie dynię odbierzemy, mamy je za darmo. Dobra, jestem ciekaw, czy do góry będzie jakaś znajdźka. Okej, póki co mamy te mopki. Dobra, straszliwego konia sobie pokonaliśmy elegancko. Oj, tutaj ktoś spadł.
Dobra, tu mamy dynię do odebrania free, ale ja bym chciał zobaczyć, czy do góry nie ma znajdźki. Oczywiście, moi drodzy, ja posiadam rangę duszę, którą możecie sobie zakupić na sklepie, bo dzięki niej po śmierci nie tracicie tych dyń, które ja właśnie zbieram. To jest ogromny plus, myślę, że największy. No, no i dodatkowo chyba też to daje większą szansę na trafienie. Okej, są tam jakieś typy, które siedzą i oni tutaj próbują mnie knokać z punchy. Okej, mega zabawa, nie? Jakby, okej, super, super chłopaki mają zabawę. Dobra, spróbujmy się do nich jakoś tam dostać. Nie wiem, jak to zrobić, ale spróbujemy. Tego sobie zrzucimy tutaj kolegę, żeby nam nie przeszkadzał. Użyjemy sobie boski topór, aby dostać się do tych ziomków, bo ja jestem ciekaw, czy nie ma tam znajdźki. Okej, no chyba będzie ciężko, szczerze mówiąc. Na serwerze oczywiście macie te zagadeczki wszystkie, gdzie możecie sobie rozwiązać i gracie sobie w kółko i krzyżyk. Dobra, ziomal dał tutaj, ja dam tutaj, ten dał tutaj, dobra, ja muszę dać tutaj. E, no i dobra, dałem tutaj, ale mi jakiś po prostu frajer zrzucił, że tak powiem. Dobra, damy w narożniku. Bot dał tutaj, damy tutaj. Bot dał tutaj, okej, no i wygramy z botem w kółko i krzyżyk. Także zadanie zaliczone. Pięknie tutaj w kółko i krzyżyk został ziomek ograny. Dobra, jestem na samym szczycie góry. Mimo świata, który kocha i rani nas dzień, dzień. Dobra, czy tu jest gdzieś jakaś znajdźka? Aha, to jest jakaś skałka na tej górze. Okej, okej, ja nie wiedziałem, że to jest jakaś skałka. Dobra, spróbujmy przejąć te skałki. Dobra, okej, to mamy sojusz z typkiem, tylko boję się, że może mnie tu ktoś wyciumkać, kurczę, a ja chcę poszukać znajdźki. Dobra, o Jezu, no masz, no i masz typa, kurczę, na punchu. Jakiegoś anarchicznego, jakiś kurde jest tu. No nie powiem, jak brzydko go nazwałbym, ale... Dobra, walimy boski toporek, no i ma ona tutaj trzy tysiące H P, ta skałeczka. No i dobra, tutaj się będą respiły teraz mopki. Ja jestem ciekaw, co w ogóle z tej skałeczki dropi. To jest dobre pytanie, no nie wiem, będziemy tutaj ją ciechali. W sumie jak najbardziej chciałbym bić tą skałkę, a nie mopki, tylko widzę, że one tu będą przeszkadzały. I się fokusują najbardziej na mnie. Dobra, pada skałka? Aha, i wypadły dynie. I dynie wypadły na środek. Okej, myślałem, że wypadną dla gracza, który ma najwięcej hitów na tej skałce, ale no niestety nie. I chyba nic więcej tutaj ciekawego nie ma na tej skałce, na to wychodzi. Tak, nic więcej nie ma. Tutaj znajdźki raczej nie znajdziemy. Bierzemy sobie tak i lecimy gdzieś dalej. Dobra, wyjmiemy sobie dynię. No i teraz musimy zebrać szesnaście dyń jeszcze poziomu drugiego, w sensie jeszcze piętnaście, żeby wymienić na straszliwą dynię poziomu trzeciego. Ale jako że jest event, to postanowiłem zakupić trzydzieści trzy dynie z anarchicznego sklepu, a mianowicie trzy pakieciki po jedenaście sztuk, no i otworzyć sobie właśnie tutaj, aby zdobyć totem ułaskawienia. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jak mi się nie uda, to będzie lekki przypał. No ale zobaczymy, jak to kurczę felek będzie. Także co, moi drodzy, lecimy z otwieraniem tutaj dyni, no i zobaczymy, co trafimy. Ja sobie kupię jeszcze jakiś szalker, żeby ładnie tutaj coś zdobyć. Sklep za przegrany czas, no i możemy teraz sobie pięknie lecieć właśnie z tymi temami, e, które będziemy mieli. No, także lecimy sobie, moi drodzy, z otwieraniem.
No i tutaj, dobra, no i na początek trafiliśmy pet Drakuli znowu. E, jaki pet? Plecak Drakuli. Anarchiczne serca. Anarchiczną dyśkę. O! Kostium wampira, super. Dobra, zakładam sobie kostium wampira, będę przystojnie teraz wyglądał. Mmm, nice. Kostium urwiska leci na bok tymczasowo. To sobie wrzućmy tutaj. Tego jednego plecaka też sobie wrzućmy tutaj. Wiecie co? Ja może pójdę w podziemia, żeby nikt mnie tutaj nie napadł i przede wszystkim nie ukradł tych itemów, bo będzie niezły przypał. Okej, wiecie co? Teraz mi się coś przypomniało, że kurde, dzięki kostiumowi wampira możemy sobie otwierać shulkery w powietrzu i nie będę musiał tak naprawdę ich stawiać. To jest super rozwiązanie. Ej, dobra, mega mi się to podoba. Do openingów idealny to będzie kostium. Dobra, kamień kowalski to straszna lipa. Czek na piętnaście koła, kliknijmy sobie go. Kurde, powiem wam szczerze, że trochę za duże te animacje są, nie? Jakby, okej, ja rozumiem, że to jest event halloweenowy, chcieli się tutaj postarać chłopaki, ale lekko to jest przesadzone z tą animacją. Jakby totalnie nie widać, co wylatuje, nie? Ja wiem, że niespodzianka i tego, ale tak pod content trochę to średnio wygląda. No ale jest jak jest. Dobra, jeszcze dwadzieścia trzy straszne dynie mamy. Znowu zmianeczki, okej. Złote jabłka, ty, ale przypał. No co to jest za drop, kurczę felek? Nie podoba mi się to za bardzo. O, plecak Drakuli chociaż wypadł, coś eventowego, fajnie. Jestem ciekaw, jaka jest w ogóle szansa na trafienie w ogóle tego totemu łaskawienia. Wydaje mi się, że równa zero. Ile to totem łaskawienia kosztuje teraz na rynku? Sprawdźmy to. jeden przecinek osiemdziesiąt pięć miliona, tutaj jeden przecinek sześć miliona. No ja jestem ciekaw, ile tych totemów w ogóle ktoś trafi. Jak ktoś trafi totem, to jest takim winnerem życiowym, że to naprawdę. Okej, no bo mi na razie to leci syf, więc tak zakładam, że innym pewnie też leci syf. Może nie taki duży jak mi, no ale wiecie jak jest. Co to wypadło? Aha, znowu kamień kowalski. Perełki. Anarchiczna klata dwa. Mianki. Mianki. Trójząb, okej. To coś innego chociaż ten trójząb niż to, co wszystko inne wypadało. Dobra, mam jeszcze jedenaście dyń, więc ostatni pakiecik. Perełki. Serca. Serca. Jabłka. Jabłka. Serca. Hełm. Klata. Jabłka.
Hełm. I ostatnia? O Jezu. No dobra. Niestety tutaj szczęście podczas, no, otwierania nie dopisało nam. No niestety. No trochę tych anarchicznych itemów to trafiliśmy, ale tak szczerze to nic poza tym, więc lekka lipa. Dobra, moi drodzy, spróbuję tą papugę legendarną znaleźć sobie na rynku, bo no nie ma szans, żebym papugę, kurde, znalazł normalnie. Mamy tutaj papugę legendarną, która była przelosowana dwa razy za dwieście dwadzieścia tysięcy. I ogólnie papuga legendarna charakteryzuje się tym, że nie można na niej trafić negatywnego efektu, czyli możemy trafić tylko efekty, które nam polepszą naszą rozgrywkę i ułatwią. Ale może gdzieś będzie jakaś tańsza papuga legendarna lub może będzie już gotowa z siłką dwójką. Dobra, wychodzi na to, że to jest tylko jedyna papuga legendarna na rynku za dwieście dwadzieścia tysięcy, kurczę. I powiem wam szczerze, że trochę lipa. Dobra, poszukamy to jeszcze przez komendę papuszka. No jest tylko, nie, dwie są legendarne. Tu jest za sto tysięcy papuga legendarna, która nie była losowana jeszcze nie, ani razu. A tu jest papuga za czterdzieści tysięcy, ale ona była już losowana osiem razy. Okej, są tu jakieś te papugi. Dobrze, dobrze, przez wyszukiwarkę wpisałem tą papuszkę. Tą kupimy sobie elegancko za sto tysięcy. No i teraz muszę kupić jeszcze zmianki. Dobra, klikniemy pety. Yy, no i spróbujemy może coś trafić. Skok trafiliśmy, regenerację, no i znowu skok. Yy, I teraz ile bym potrzebował tych zmianek, żeby to przelosować? A, cztery zmianki. Dobra, to muszę kupić. O, zmianki fajnie na cenie spadły. Tutaj stack za czterdzieści osiem tysięcy, więc jest okej. No i dobra, spróbujmy to przelosować. Regeneracja, odporność, regeneracja, odporność, szybkie kopanie, odporności dwa. No i teraz potrzebuję zmianek dziesięć, siłka jedynka, odporności. Kurczę, chyba nie da się trafić e, siłki dwójki, wam szczerze powiem, że to będzie mała szansa. Dobra, kupmy jeszcze raz sobie właśnie te zmianki. Odporności, powolnego upadania. Powolne upadanie to jest, to jest pozytywny efekt? Ja bym to dał do negatywnego. No kurde, i siedemnaście zmianek potrzebuję. Mamy szybkość kopania, ajajaj, dobra, ostatnie zmianki kupuję. Teraz będę miał tylko ze staka na trzy losowania, więc no powiem wam tak, jeżeli teraz nie trafię siłki dwójki, to jestem no kilkaset tysięcy w plecy, chyba z trzysta. Szybkość, szybkość kopania, o Jezu, i ostatnia zmianka, regeneracji jeden. No dobra, już zostanę z tą regeneracją jeden. Ha, trochę lipa, szczerze. Dobra, no i moi drodzy, jak co event wypadałoby przetestować przedmioty eventowe, które zostały dodane. Totem ułaskawienia oczywiście jest już w moim ekwipunku od długiego czasu, no ale mam przy sobie kostium wampira oraz tutaj plecak Drakuli. No i do tego plecaka Drakuli zastanawiam się, co włożyć i chyba najlepszym rozwiązaniem będzie do plecaka Drakuli włożenie po prostu E, aha, czyli pewnie jakieś kopiowanie się pojawiło chwilowe, no i w sumie dobrze, że administracja to zatrzymała, no bo lepiej, żeby tego kopiowania nie było. No ale dobra, niestety plecaka Drakuli nie wykorzystamy sobie, a e, tutaj kostium wampira, no to zastanawiam się, czy go wykorzystywać, bo ja korzystam, tak jak doskonale wiecie, z kostiumu tutaj małego Urwisa, ze względu na to, że po prostu on kradnie trzy procent majątku przeciwnika, no i dodatkowo posiada speeda dwójki, na którym mi bardzo zawsze zależy, no bo ten speed dwa to jednak taka rzecz, która no przydaje się podczas klepy bardzo, bardzo mocno. Dobra, to Drakulę sobie odłożę póki co tutaj. E, no i w sumie no z tych przedmiotów eventowych, które moglibyśmy wykorzystać, no to jest kostium wampira, no i sobie go wykorzystamy. Kupię jeszcze raz stack zmianek, może uda mi się trafić tą siłkę dwójkę, zobaczymy. Szybkość kopania, odporność jeden, szybkość kopania speeda jeden. E, no i dobra, nie wiem, czy losować jeszcze raz. Dobra, przelosuję jeszcze raz, szybkości dwa, szybkości jeden, regeneracji dwa, powolne upadanie. Czy to powolne upadanie? Ojejku, jejku, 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 dobra, dobra, ostatni, ostatni stack zmianek kupuję, serio, teraz już naprawdę ostatni. Dobra, że jako, że jest event, to można się po prostu trochę pobawić. Powolne upadanie, regeneracja. Czekajcie, dwadzieścia cztery zmianki to mnie stać. Regeneracji dwójki. Dobra, zostawiam regenerację dwójkę sobie, to może mi się podczas klepy fajnie przydać. Najbardziej mi zależało na wykorzystaniu tego plecaka Drakuli, no ale niestety go nie wykorzystamy, no bo zostało to chwilowo wstrzymane. A tak, no niestety żadne itemy eventowe się nie pojawiły, jedynie ten kostium wampira, ale zastanawiam się, czy ten kostium wampira wykorzystać podczas klepy. Dobra, wykorzystam, trudno, będę, będę bez tego speeda dwójki. Eee, pff, no ciężko mi się będzie klepało bez speeda dwójki, ale, no ale dobra, chcę zobaczyć ten kostium wampira, czy on serio będzie taki dobry, w sensie, że czy tak mocno będzie graczom schodziło H P. O kurde, teraz to się cofnę jak nie wiem, nie, nie wiem do kiedy. Pyk, potka na Strange'a i kurde, potka na speeda. Nie wiem, jak dawno jej nie piłem. Ale bardzo dawno. Dobra, tepnijmy do kogoś, w sumie byle kogo, byle do kogoś tepnąć. Testujemy ten kostium wampira. No szkoda, że tego plecaka nie przetestuję. No ale jest jak jest. Weźmiemy sobie jeszcze krew wampira, bo ona się może nam przydać. Dobra, zaakceptował mnie ktoś. Zobaczymy, co to będzie za trapik. Proszę państwa, mamy regenerację dwójkę, więc fajnie. Yy, dobra, jest to jakiś tam trapik taki chyba chillowy, tak, jest to w miarę chillowy trapik. Rzucę sobie tutaj elegancko hydroklateczkę, bo w sumie co mi to szkodzi, że ją rzucę. Nie mam wody niestety, więc wypłyniemy sobie lawą. Okej, a koleżka chyba sobie tutaj, no, przyfarciło mu się. Hydroklatka go nie złapała. A nie, jednak tam jest. Siema, koleżko. No ja z ciebie i tak niestety hajsu nie dostanę. No ale trudno, no bo nie mam tego kostiumu wampira. Dobra, wiecie co? Włączę sobie z powrotem ten kostium Urwisa, tylko niech mi się skończy antylogout. Dobra, jest kolejny teleporcik. Tutaj ziomkowi ogólnie wypłaciłem sakieweczkę, żeby sobie zebrał itemki, bo w sumie co mi szkodziło, taki Steve'ek był. Okej, a tutaj mamy nielegal trap z cheaterem, tak? Okej, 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 super. Fajnie się zaczyna. Yy, dobra, czekajcie, weźmy jakoś stąd, spróbujmy wyjść elegancko. Dobra, knoknęliśmy sobie go tam. Dobra, czy uda mi się go jakoś tutaj dojechać? W sumie taki nubek ten cheater, jakiś taki kiepski bym powiedział, nie? O, i padł. Okej, na strzała padł kolega. Albo zlogał? Nie wiem. Chyba na strzała padł. O, zaakceptował mnie ktoś. Dobra, dobra. Ej, co to jest za trapik? Raczej tu taki chillowy ten trapik. Chociaż może nie do końca, więc rzucimy sobie hydroklateczkę. Ja trafłem do gościa, co ma sto ileś tysięcy na koncie, więc no, nie będę się tutaj cackał. Ogólnie dałoby się na luziku sobie wyjść stamtąd właśnie bez hydroklatki.
A tutaj typowe kuźwa badziewie, nie? Taki typ po prostu, widzicie, wylewa wodę, płynie do góry, no i padł. To są właśnie te typy graczy na anarchii, które wylewają wodę. A ten co kurde będzie robił? Tego pogrzało? Dobra, tego sobie jakoś złapmy. Dobra, padł. sto dwadzieścia dolków za typka mamy. Dobra, moi drodzy, myślę, że nie ma sensu tepać do tych ziomeczków, bo i tak jest każdy skupiony w tym momencie na evencie, więc to tepanie, no, jest pozbawione logicznego sensu. Chciałem jakąś regenerację przetestować, zobaczyć, czy ona serio działa, ale chyba jej nie przetestujemy. Myślę, że te najlepsze wystakowane osoby w tym momencie nie trapują, tylko siedzą na evencie i karmią sobie kaskę, no bo jest to najlepszy moment na zarobek, więc wy, moi drodzy, wbijajcie na serwer, bo zawsze mówicie mi na streamach, kiedy, kiedy mogę zarobić, jak zarobić na anarchii, jak się wzbogacić, co zainwestować. No to, moi drodzy, najlepiej by było, gdybyście zainwestowali teraz w własny czas w event, no i tutaj spędzili jak najwięcej godzin na anarchii, a nie na trapowaniu i dzięki temu zarobicie naprawdę dużo kaski. O, nawet nie wiedziałem, że z kopania lecą dynie. Fajnie, fajnie, fajnie. Także dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Trzymajcie się, miłego wam dzionka. No i tyle. Pa, pa, pa.